To już jest bardzo ciekawe, bo płaszczka. Widzę takie giganty.
A tam płaszczka leży.
Tu są, widzę, giganty. O, widzowie. Wow, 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 wow. Co jest? O tu co jest, widzowie? Patrzcie, widzowie. Tu. Jeszcze jest, widzowie, tam. I tu. A to jest co? Ciekawe, widzowie, co to jest? I widzowie, pokażę wam z bliska. Oto tą rybę. Także, widzowie, to jeszcze nie jest koniec. Tu, widzowie, jeszcze coś jest. A tu, widzowie, co jest? Nie wiem. Ale tu, widzowie, są fajne. Bardzo. A tam, widzowie, wąż jest wodny. Co to jest? Piękna ryba. Tam, widzowie, też jest ładna. Dobra. I widzowie, my idziemy do następnego. Widzowie, jeszcze tutaj coś takiego. Widzowie, jeszcze tutaj jest coś takiego. Patrzcie, takie. Tutaj ryby. Pyk. O. Widzę takie. Wow, a ciekawe, widzowie, co to jest. To bardzo ciekawe. Nawet. Widzowie, jeszcze jest tutaj coś takiego. Jeszcze jest, widzowie, coś takiego tu. Jest, widzę, a nie, to nie. Jest, widzowie, jeszcze tu coś. Tu, wow, a tam co jest? Ciekawe. I widzowie, tutaj są belony. Widzowie, belony. O nie mi chodziło. O nie mi chodziło, żebym złowił je dla was. Bardzo chciałem, widzowie, zawiodłem was, przepraszam was bardzo. Ale widzowie, tak się prezentują balony. Jakby ktoś nie wiedział, to my idziemy dalej. Ale widzę jeszcze tutaj taka płaszczka. A tu, widzowie, co jest? Zobaczcie, takie. Fajnie to jest zrobione. A tu, widzowie, to widzieliśmy, to idziemy dalej. Widzowie, jeszcze mamy coś takiego. Ło, widzę, tam jest płaszczka i rekin, widzowie. Także, widzowie, bardzo jest ciekawe. Uuu, widzowie, jaki tam rak jest. O kurde, idziemy dalej. A widzowie, tutaj możemy zauważyć, jak ryby się zachowują pod trzcinami. Przybliżę dla was.
Te, coś takiego. I widzowie, teraz mamy do czynienia z takimi rybskami. Takimi dużymi. Uuu, a tu, widzowie, co jest? Ciekawe. A widzowie, tutaj jakie połowisko. Widzowie, teraz tutaj ogólnie bardzo ciekawe. Takie o, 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 o. Takie, widzowie, rybki. A widzowie, zobaczcie tu, jakie meduzy. Tu są takie meduzy. Tak, widzowie, się prezentują takie linki. Dobra, widzowie, mamy takie rybeczki. A widzowie, tu jest langusty. Coś takiego. Widzowie. Także to bardzo ciekawe. Widzowie, to już jest koniec, także tak, idę do wyjścia. Bardzo dziękuję za oglądanie tych wszystkich części. To co, ja lecę, nara.